Chcesz, żeby świat wokół ciebie był piękny? Chcesz widzieć piękno przed sobą? Chcesz widzieć piękno za sobą? Chcesz widzieć piękno też nad sobą? Jest to możliwe. Zastosuj się tylko do takiej jednej bardzo prostej, a może jednak też i bardzo trudnej zasady. Uporządkuj swoje wnętrze. Zadbaj o swoje wnętrze, bo to, co masz w środku, tego doświadczasz na zewnątrz. Jeżeli więc spotykają cię trudne doświadczenia, trudne zdarzenia, trudne sytuacje, to one są twoim drogowskazem do tego, co trzeba w środku uporządkować. Yy, czyli podsumowując, co w środku, to na zewnątrz. Nie inaczej. Nie inaczej. Nie da się inaczej. Miłego popołudnia i porządkowania Wam życzę. Hmm.